Katarzyna Ciepielewska, witam Państwa. Dzisiaj termometry w Polsce pokazały od siedemnastu do dwudziestu pięciu stopni, a jutro siedemnaście to będzie najwyższa wartość, jaką pokażą termometry, bo czeka nas duże ochłodzenie i znaczna zmiana pogody. Noc jeszcze ciepła, ale z dużą ilością deszczu. Najwięcej deszczu spadnie w regionach południowych, a także na ziemi łódzkiej, na Mazowszu i na Podlasiu. Tutaj może spaść nawet dwadzieścia do dwudziestu pięciu litrów wody na metr kwadratowy podczas jednej nocy. Najmniej opadów na zachodzie, ale tutaj też najniższa temperatura nad ranem osiem stopni na Nizinie Szczecińskiej, a poza tym od jedenastu do nawet trzynastu stopni. Jeszcze na południu mogą ścielić się mgły, także chmur będzie bardzo dużo. A jak jutro? Jutro siedemnaście stopni to najwyższa wartość, tak jak mówiłam na początku, i tą wartość zobaczą mieszkańcy regionów zachodnich, tutaj szesnaście siedemnaście stopni. Natomiast nad resztą kraju już trochę chłodniejsze powietrze, tylko czternaście piętnaście w centrum i na wschodzie. I tutaj cały czas musimy liczyć się z intensywnym deszczem, może spaść nawet trzydzieści litrów wody na metr kwadratowy. Wiatr jeszcze słaby, ale już w najbliższych dniach, tak mniej więcej w połowie tygodnia, zacznie mocno wiać, mocno padać i temperatura w środę na wschodzie spadnie w ciągu dnia do sześciu siedmiu stopni i to będzie maksymalna wartość w najcieplejszym momencie dnia. Powrócą również nocne przymrozki. W górach już od jutra zacznie sypać śnieg, zatem jesień jakby tak bardzo szybko chciała wskoczyć w zimę. Do zobaczenia.